Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z poleceniami kosmetycznymi. Z racji tego, że uzbierało mi się trochę takich kosmetyków, które bardzo dobrze się sprawdzają, które bardzo mi siedzą, więc mówię, podzielę się z Wami, szczególnie, że naprawdę spora część z nich jest dość tania. Mały przerywnik, jeżeli podobają Ci się takie filmy i w ogóle jesteś ciekawy, co się dzieje na tym kanale, to serdecznie zapraszam Cię tam, żebyś sobie zajrzał na dole, tam jest moja twarz, tam obok możesz sobie kliknąć, też kliknąć subskrybuj i dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi filmami, a musisz wiedzieć, że się odchudzam i możesz mnie z tego rozliczać, więc serdecznie zapraszam, szczególnie do ostatniego filmu, bo tam jest aktualizacja wagi na miesiąc kwiecień, więc serdecznie zapraszam. Jeżeli Wam się podobał film, to zostawcie łapkę w górę, wiecie o co chodzi. Zapraszam na TikToka, na Instagrama, tam też jest mnie dużo, dużo więcej, różne inne rzeczy, szczególnie, że leci relacja z mojego pobytu ostatniego z Włoch, więc serdecznie Was tam zapraszam. No i wracamy do filmów, bo na pewno jesteście ciekawi, jakie fajne kosmetyki dla Was mam i to jeszcze w dobrej cenie. Wracamy. Więc myślę, że warto. I mam pierwszą rzecz, słuchajcie, i to są też rzeczy takie mieszane, bo są rzeczy do twarzy, wiecie, do ciała, trochę coś do włosów, więc takie bardzo mocno pomieszane, ale chcę Wam opowiedzieć, ponieważ no, to są naprawdę w fajnej cenie dobre rzeczy, które też łatwo znaleźć na promce, więc kochani, zaczynamy od Isana i to jest Cocoa and Shea Butter Body Cream. I słuchajcie, no to jest coś, co po prostu pachnie tak ładnie kakaowcem. Nie takim kakałem, ale kakaowcem właśnie. I to pachnie tak pięknie. I to jest po prostu taki krem do ciała. No, prześwietlę go. Ale to jest taki typowy krem do ciała, który po prostu... Ja zaraz Wam pokażę jego konsystencję z racji tego, że ja używam go też często na przykład do smarowania sobie dłoni. Zamiast, wiecie, w domu nie używam po prostu takiego kremu do rąk w tubce, tylko właśnie sobie używam tego kremu. Jak widzicie, on jest taki dość gęsty, ale zobaczcie. Ciach, ciach i już się wchłania, więc jest bardzo przyjemny. Ja na przykład jestem taka, że bardzo mnie często denerwuje to, że jak się, wiecie, umyję i chcę się, wiecie, właśnie wypielęgnować, chcę się wysmarować tymi kremami, to zaraz, wiecie, zaraz wchodzisz pod kołdrę i jesteś taki klejący, klejąca, czujesz, że masz ten krem na sobie, a z nim jest tak, że zostawia taką przyjemną powłokę, czuć to nawilżenie. Ja ostatnio mam bardzo suche, wysuszone dłonie i czuć takie nawilżenie. Pięknie pachnie. Ja tutaj przed sobą, no spory kawałek, wiecie, poruszam rękami i ja czuję ten zapach. Pachnie przepięknie, ale generalnie przede wszystkim on nawilża i to naprawdę dobrze. Na zasadzie widzicie, nie ma nic. Jest takie delikatne, jakby nawet nie klejenie, ale takie poczucie, że ma się krem, ale ono zaraz zniknie. I powiem Wam przede wszystkim, jedna z ważniejszych rzeczy, Słyszycie? Pocieram ręce. Nie zostawia śladów. I to jest świetne. Z racji tego, że mnie zawsze wkurza to, że właśnie wchodzę pod kołdrę, dość, że czuję się taka lepka, to jeszcze czuję, że kołdra się do mnie klei, a tu takiego, nie ma takiego uczucia. I to dosłownie już się wchłonęło i tego nie czuć. I to jest świetne. I słuchajcie, ten wielkie opakowanie, czekajcie, nawet nie wiem ile tu jest, ale ono jest naprawdę duże. Żeby was nie skłamać, no ile to ma? 500 ml, czyli pół litra. Pół litra kremu. Ja je kupiłam za 15 zł, coś w tym stylu. Nie wiem, czy to było na promce, czy nie, ale do dwóch dyszek jesteście w stanie to kupić. Powiem wam, że ja, jak mi się skończy, nie wiem kiedy, chyba za pół roku, ale jak mi się już skończy, to na pewno będę szukała też innych zapachów, ale pachnie pięknie, cudownie, więc sobie popatrzcie. Z Isany, no jest naprawdę spoko, spoko, wiecie, spoko marka. Ja też nie powiem, że wiecie, ja jestem jakaś dobra w składy. Jest tam w składzie gdzieś tam alkohol w którejś tej, ale ja generalnie przy odczuciu moich dłoni, które naprawdę potrafią być wysuszone, to jest coś, co daje mi niesamowite uczucie, takie przyjemne na dłoniach, pięknie pachnie. I słuchajcie, kolejna rzecz, a raczej cała seria w zasadzie. Nie wiem, nie mam wszystkiego z tej serii, ale zdecydowaną większość. To jest, słuchajcie, seria z Lirene i to jest ta Power of Plants. I teraz tak, słuchajcie, mam peeling do ciała z tego, ja akurat mam ten różany. Genialny peeling do ciała i powiem wam tak, ja z peelingami do ciała zawsze mam ten problem, że często mnie uczulają. Nie wiem dlaczego, ale często tak się zdarzało. Ja dlatego przez na przykład bardzo długi czas po prostu używałam takiego peelingu naturalnego kawowego. Ja wiem, zaraz zaczniecie krzyczeć, że to bardzo narusza strukturę skóry i tak dalej. Natomiast ten peeling też ma lekkie drobinki, ale ja go przede wszystkim używam na ramiona, na moje dłonie. Na przykład jak już się prawie, prawie rozpuści do końca, to delikatnie przejeżdżam sobie po dekolcie, ale raczej tak obmywając delikatnie niż, wiecie, niż używając go mocno jako peelingu. Ale to jest coś, czego ja używam często właśnie raz w tygodniu gdzieś tam tego peelingu. Zobaczcie. O. Bardzo fajny, on bardzo ładnie pachnie i powiem wam, że ja go mam 3 miesiące będzie. Coś takiego, ja mam połowę, więc ta seria Power of Plants jest świetna. Słuchajcie, też kupiłam, to już jest wersja almond, czyli migdałowa. To jest, słuchajcie, taki olejek żel do demakijażu i ja miałam problem, bo ja nie chcę wydawać, wiecie, kupy kasy na rzeczy do demakijażu. Zwykle robiłam ten demakijaż jednak płynem miceralnym, natomiast teraz najlepsze jakie połączenie mam, to zmycie makijażu pod prysznicem porządne, wiecie, jakimś olejkiem, który ważny dla mnie, żeby to dobrze emulgowało, a miałam pecha, dwa pod rząd olejki, żaden nie emulgował, więc mówię, dobra, wezmę, zobaczę to, szczególnie, że to jest olejek żel, mówię, dobra, Nie za bardzo wiedziałam, jaka jest konsystencja, ale konsystencja jest tego bardzo taka, żeby nie dawać... Czekajcie. Widzicie? To jest konsystencja. I to jest dosłownie żel. To jest żel, który się po prostu pod wpływem wody to się pieni i wiecie, i po prostu zmywa wam makijaż. Zmywa to dość dobrze, trochę ma problem z oczami przy wodoodpornym tuszu, ale z drugiej strony ja właśnie robię coś takiego, że po prostu używam do tego, zmyję sobie, zmywam, na przykład dwa razy myję tym żelem, olejkiem, żelem, zmywam twarz. Myję później normalnie twarz, jak zawsze szarym mydłem, to jest dla mnie najlepszy sposób i potem po prostu, jeżeli widzę, że jeszcze te oczy nie są domyte, to po prostu biorę wacik, płyn micelarny i domywam sobie moje rzęsy. Z racji tego, że ja używam dwóch tuszy, w tym jednego wodoodpornego, to ja sobie doskonale zdaję sprawę, że to nie jest takie proste zmycie tego makijażu, więc po prostu wiecie, u mnie to tak to działa. Ale kolejna. Cztery rzeczy mam z tej Power of Plants. To jest, słuchajcie, enzymatyczny peeling do twarzy przede wszystkim. Ja go mam podobnie, w sumie są te trzy rzeczy, natomiast jest świetny. Jest bardzo fajny, bardzo wydajny, nie trzeba go dużo nakładać, nie trzeba takiej grubej warstwy nakładać na tą twarz. Ja sobie nakładam, wiecie, wielkości, nie wiem, fasoli, wiecie o co chodzi, nie fasolki małej, ale w takiej fasoli rozkładam sobie to po twarzy i świetnie to działa. Jest naprawdę spoko ta cała seria właśnie Power of Plants i to jest dobry peeling, który nie jest za mocny, zbyt intensywny, nie macie takiego uczucia, że was piecze twarz na przykład, a często przy peelingach enzymatycznych mi się zdarzało coś takiego, że one jednak piekły mnie w tą twarz i nie było to takie przyjemne i po prostu nie, no, nieprzyjemne, to było niekomfortowe po prostu. Więc ja sobie zawsze używam. Raz też w tygodniu, ja nie przesadzam z tym z racji tego, że dokładnie też oczyszczam skórę, więc myślę, dla mnie jeden raz w tygodniu, wiecie, użycie takiego peelingu jest ok. Czasem jak czuję, no to użyję dwa razy, ale nie więcej, więc moi szanowni państwo, serdecznie Wam polecam. Ta seria naprawdę jest dobra, ale na koniec z tej serii już ostatnia rzecz. Jeżeli chcecie jakiś taki dobry krem, który nawilża, ale szybko się wchłania, szczególnie, że ja na przykład lubię taki krem używać, ponieważ często potrzebuję na szybko, zaraz chcę robić makijaż, bo zwykle po prostu nie wstaję tak wcześnie, żeby wiecie, tu robić tam, siam i czekać 15 minut, aż wszystko się wchłonie, więc używam sobie z tej serii Power of Plants, to jest Opuncja, krem. Krem do twarzy i słuchajcie, on ma taką bardzo wodnistą konsystencję. To jest taki wodnisty krem, który też się bardzo szybko wchłania. I zobaczcie, on też jest taki, ja wam trochę pokażę tę konsystencję, bo myślę, że to spoko, że zobaczcie, to jest takie ciup, ciup, ciup. To jest na bazie wody, bo to czuć. Wkremujesz, przynajmniej dłonie będą porządnie nawilżone, ale jakby ja sobie to, wiecie, wklepuję, biorę gąbeczkę, myję gąbeczkę, idę się malować i jest. I nic się nie waży, nic się nie dzieje i po prostu gdzieś tam ten krem jest na bazie wody, on się bardzo szybko wchłania, jest bardzo taki fajny. I ja zwykle i tak wieczorami po prostu daję, z racji tego, że jak są mrozy, czy właśnie jeszcze wiosna, w lato najrzadziej, ale po prostu nakładam maść z witaminą A na te miejsca pod oczami trochę i tutaj przynoszę, z racji tego, że to jest jedna z bardziej wysuszonych moich części na skórze. Ja mam cerę mieszaną, więc wiecie, strefa to się wytłuszcza, a tu mam bardzo przesuszone. I słuchajcie, no ta w ogóle ta cała seria właśnie Power of Plants jest świetna, ja Wam naprawdę polecam. I mam ostatnią rzecz, którą przetestowałam bardzo krótko, bo raz ją używałam, ale ja odkryłam życie po prostu. To słuchajcie, to jest peeling do skóry głowy. Ja wzięłam ten z racji tego, że na TikToku, wiecie, polecali go, nie był bardzo drogi, bo kosztował gdzieś 3 dyszki około, więc mówię, dobra, wezmę, zobaczymy, z racji tego, że ja czułam, że moja skóra głowy nie jest domyta, że jest jakiś problem, też czytałam o tym, że powinno się, mówię, dobra, też mam problem ostatnio, że ta skóra głowy bardziej się przetłuszcza, to mówię, sprawdzę i słuchajcie, ja po pierwszym użyciu jestem naprawdę zadowolona. Naprawdę było takie uczucie, jak zwykle mam tak, że te moje włosy raczej szybko się, nie wiem, tendencje do brudzenia, nie wiem, czy to jest kwestia, gdzie mieszkam, nie wiem. Natomiast te moje włosy się po prostu potrafią, wiecie, szybko tłuścić. Brudne są, jak myję się dwa razy włosy, to zwykle to pierwsze mycie tym lżejszym szamponem nie pieni się ten szampon aż tak bardzo, a po tym peelingu ten szampon po pierwszym myciu mi się tak pieruńsko pienił, a zwykle dopiero po drugim myciu, czyli po tym wstępnym umyciu tej mojej skóry głowy, to dopiero się pienił. Natomiast to mi pięknie doczyściło ten skalp i naprawdę czuję, że to jest, wiecie, że to jest coś wygodnego, że to jest fajne. Też się fajnie nakłada, bo słuchajcie, tu się odkręca ten tak czubeczek i to jest aplikator, więc to jest mega fajne. To jest takie dość nierzadkie, ale to jest taką konsystencję ma serum, słuchajcie, to nie jest bardzo lej, w sensie to nie jest takie jak woda, że krz i od razu, to jest coś bardziej takiego gęstego, natomiast to jest bardzo fajnie, bo to się dobrze rozprowadza po skórze głowy, że wiecie, nie musicie krz i co centymetr teraz sobie robić. Ja zwykle robię tak, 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 no i wiecie, jadę tak, co wiecie, co gdzieś to taki kawałek na skórze głowy, no i generalnie się to sprawdza, więc ja Wam serdecznie polecam, szczególnie, że to nie jest taki problem. A to też jest, przeczytam Wam, Regenerujący peeling do skóry głowy z organicznym olejem kokosowym, no i kwasami AHA. I to też jest to, że to jest peeling, który nie zawiera żadnych drobinek, więc byłam pewna, że na skórę głowy nie chcę żadnego peelingu z drobinkami, bo nie chcę sobie zrobić krzywdy na głowie, a nie będę tego widzieć, więc wolę nie ryzykować, więc wzięłam taki enzymatyczny. Mega spoko, polecam serdecznie. Ja go kupiłam w Hebe, wiem, że na pewno są w Hebe, jest jeszcze taki niebieski, ja wzięłam ten, bo szczerze kolor mi się bardziej spodobał, więc mówię, dobra, bierzemy. To by były kilka z takich poleceń, ale jeżeli mielibyście coś takiego typowo kupić, coś co mur beton, to jest najlepsze, to słuchajcie Isana. Mój ulubieniec. Ja naprawdę tego dużo używam, bardzo. Jest po prostu moją miłością. Jest cudowny, jest wspaniały, ale powiem Wam, że z tej serii Power of Plants też miałam... Najpierw w ogóle moja przygoda z tą linią zaczęła się od balsamu do ciała. Świetny, właśnie migdałowy, pachniał jak ciasteczka, więc ja Wam serdecznie polecam. Ale generalnie jeśli coś takiego właśnie Wam się podobało, na przykład chcielibyście więcej takich jakichś kosmetycznych poleceń, to dawajcie śmiało znać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę. Wiem, że czekacie na vloga z Włoch, natomiast ja po prostu nie mam kiedy usiąść i tego sklepać, a trochę mi to zajmie. Natomiast pamiętam, będzie na pewno w sobotę możecie się spodziewać filmu z moim mężem, takiego bardzo fajnego, bardzo ciekawego. I jeżeli oczywiście chcecie zostać ze mną na dłużej, no tak jak mówiłam, serdecznie zapraszam do subskrybowania i tak dalej, i tak dalej. Ale mam nadzieję, że Wam się film podobał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!